Cześć, z tej strony Potias. Dzisiaj mam dla Was porady i triki do wydarzenia Oddish Research Day, które będzie miało miejsce pod koniec tego tygodnia. Zapraszam do oglądania. Wydarzenie będzie miało miejsce w niedzielę siedemnastego września od godziny czternastej do siedemnastej. Główną atrakcją będzie Oddish ze zwiększoną szansą na Shiny, którego będzie można zgarnąć za kręcenie pokestopami. Dodatkowo podczas wydarzenia będą dostępne bonusy takie jak większa szansa na spotkanie Oddisha w rozmiarze X X S i X X L, zwiększona szansa na spotkanie Shiny Oddisha, o czym już mówiłem przed chwilą. Oddishe spotkane na dziko mogą trzymać Sunstone, czyli ten kamień ewolucji. To jest w ogóle zupełnie nowa mechanika, która jest w głównej linii gier Pokémon, ale to jest pierwszy raz, kiedy wchodzi do Pokémon Go, więc miejmy nadzieję, że będzie to wstęp też dla innych Pokémonów i późniejszych sytuacji, kiedy będą one mogły trzymać jakieś przedmioty, które my jako trenerzy otrzymamy po ich złapaniu. I na koniec jeszcze najciekawszy bonus i najważniejszy dla tego eventu, czyli dwa razy Stardust za łapanie Pokémonów. Ze spotkań na dziko podczas tego eventu będziemy mieli takie Pokémony jak Paras, Venonat, Bellsprout, Shroomish, Roselia, Cacnea, Foongus i Bounsweet. Także spawny idealnie przygotowane pod bonus dwa razy Stardust za łapanie. No i teraz, jeśli chodzi o porady do tego eventu, na pewno warto zwrócić uwagę na Pokémony, które będą na dziko, a przede wszystkim na Parasa, Shroomisha i Foongusa, jako że te trzy Pokémony dają znacznie więcej Stardusta, a podczas eventu będziemy mieli bonus razy dwa. Z tego też powodu warto przygotować sobie kilka Star Piece'ów i odpalić je podczas eventu, żeby jeszcze bardziej zboostować sobie otrzymywany Stardust. Oprócz tego, jeśli zależy Wam na złapaniu jak największej ilości Oddiszy, na pewno warto zrobić sobie porządek w plecaku, żeby nie mieć problemu z przyjmowaniem zadań z Pokestopów, tym bardziej, że Oddisze mogą trzymać Sunstone'y. Jeśli polujecie na setkę Oddisha, powinien on mieć pięćset dwadzieścia sześć C P i ze zwiększoną szansą na Shiny podczas tego eventu jest duża szansa na trafienie Shundo, czyli Shiny sety, także też warto zwrócić na to uwagę. Dodatkowo event ten jest też świetną okazją, jeśli pracujecie nad wbijaniem platynowych medali, na przykład przy medalu Backpacker, żeby zakręcić pięćdziesięcioma tysiącami Pokestopów, albo przy medalach na złapanie Pokemonów X X S i X X L, jako że Oddisze mają na to zwiększoną szansę. Oprócz tego dzięki temu bonusowi można też spróbować swoich sił w showcase'ach, których będą właśnie Oddisze. A czy któryś z Pokemonów występujących podczas tego eventu jest do czegokolwiek przydatny? Ostatniej ewolucji Bellsprouta, czyli Weepinbella, można wykorzystać do rajdowania, aczkolwiek znacznie lepiej sprawdzi się w tej roli Shadow. Dokładnie tak samo wygląda to z trzecią ewolucją Oddisha, Vileplumem i Roserade, która jest ewolucją Roselii. Wszystkie te trzy Pokemony są typu trującego i trawiastego, ale do zbijania rajdów nadają się tylko jako typ trujący. Jeśli nie macie niczego mocniejszego z typu walczącego do zbijania rajdów, możecie też zostawić sobie Shroomisha, bo jego ewolucja Breloom w miarę się do tego nadaje, a resztę, nie licząc Pokemonów, które dają więcej Stardusta, można pominąć. Pamiętajcie też, żeby podczas eventu mega ewoluować jakiegoś Pokemona, jeśli potrzebujecie więcej cukierków albo cukierków X L. W tym wypadku sprawdzi się dowolna mega ewolucja typu trującego albo roślinnego. I to by było na tyle odnośnie tego eventu. Powodzenia z łapaniem Shiny, subujcie po więcej porad i trików i do zobaczenia następnym razem. Cześć!